Cześć, witam w kolejnym odcinku, właściwie to drugim dopiero, z cyklu pytania związane z lataniem motolotnią. To właściwie pytania, które nasuwane są przez was, przez to, że wożę was po niebie. No i masa ciekawych historii do powiedzenia z tego tytułu jest. Dzisiaj jest moim gościem mój serdeczny kolega pilot, instruktor Andrzej, który, za którego sprawą też jestem pilotem.
Witam.
I będzie w innych odcinkach również tutaj mi towarzyszył, żeby też mógł uzupełnić niektóre kwestie yy, i opowiedzieć o swoich tak naprawdę pewnych, mm, pewnych doświadczeniach.
Doświadczenia.
Dokładnie.
Doświadczeniach życiowych.
Dzisiaj postanowiliśmy opowiedzieć po, pokrótce na temat wysokości lotów, które wykonujemy. Można powiedzieć ogólnie na ten temat. Często pasażer, tak naprawdę nie wiem jak u ciebie, ale moi pasażerowie na przykład yy, yy, są takimi skrajnościami często, czyli yy, jeden mówi, yy, co mamy już sto metrów, nie? A ja patrzę no tak, że mamy już ponad sześćset metrów na przykład, nie? I tak jest, to jest takie...
Znaczy to jest jakby zależy od tego, że nie każdy potrafi, yy, nie był jeszcze w powietrzu, nie zna tej ekspozycji, nie wie, jak daleko trzeba się, jak bardzo trzeba się oddalić od obiektów na ziemi, żeby yy, ocenić odległość na taką czy taką.
Nie był tam chyba jeszcze fizycznie wcześniej.
Jakby nie ma tego doświadczenia, nie ma tego obycia, tak mi się wydaje.
Tym bardziej, że bycie na czwartym piętrze nie jest adekwatne do, do takiej oceny, nie?
Tak, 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 tak.
I właśnie, e, no to powiedzmy jest zdziwienie, że mamy wow, sześćset metrów, a myślałem, że mamy sto metrów. Inne skrajności mówią, że nie wiem, mamy tysiąc metrów, a mamy dwieście metrów dopiero, nie? Więc to, to, to jest totalnie
To się bardzo rzadko zdarza. Raczej te pomyłki takie są, tak jak mówiłeś, w tamtą stronę.
tak,
Natomiast w tę stronę to rzadziej, ale zdarza się też.
rzadziej. Jeśli chodzi o temat właśnie wysokości lotów, jest to temat o tyle ważny, że związane są też z tym pytania odnośnie co by się stało, gdyby nam teraz silnik zgasł. Nie wiem, czy twoi pasażerowie, ale moi mnie pytają wielokrotnie o to, co by się stało, gdyby teraz silnik nam zgasł.
Tak, zdarza się. No jak lecimy bardzo wysoko, to ja nawet jestem w stanie im zademonstrować, co by się stało, jakby zgasł.
Tak.
A jak lecimy na wysokościach przelotowych zazwyczaj między trzysta, pięćset, sześćset metrów, no to nie robimy takich rzeczy. Nie wyłączamy silnika po to, żeby pokazać pasażerowi, dla, co się stanie i czy dalszy lot jest możliwy.
Chociaż wyłączenie silnika na każdym z tych pułapów, czyli czy trzysta, czy pięćset metrów, jest bezpieczne. Jest już bezpieczne i dalibyśmy radę lepiej, gorzej wylądować.
Mhm.
Co oznacza lepiej, gorzej? No czyli na przykład byśmy nie wylądowali na super równej łące, a na jakimś tam polu moglibyśmy się... Po...
Które akurat się trafiło po drodze.
Tak, moglibyśmy się z tego tytułu już, już na, na dobiegu na przykład przewrócić, czy tam pochylić, czy urwać koło na przykład, ale to jest tak naprawdę y, nic w porównaniu do tego, co by się mogło stać, gdybyśmy mieli za małą wysokość nad na przykład budynkami, nie? To, to jest skrajnie y, nieodpowiedzialne i no wręcz zakazane prawem.
Jeśli chodzi o wysokości lotu, to y, sytuacja wygląda tak, że wysokość jest adekwatna do zadania, jakie wykonujemy. Jeżeli to jest lot po trasie nawigacyjnej, czyli lecimy sobie z punktu A do punktu B, ten lot trwa jakiś czas, to wtedy w zależności od tego, jaki mamy pod sobą teren, tak dobieramy wysokość lotu. Czyli jeżeli teren jest bezpieczny, czyli jest bardzo dużo miejsc do lądowania awaryjnego, bo zawsze traktujemy lot, tak,
Dokładnie. Jest równy, powiedzmy, nie ma pagórków, nie ma jakichś tam jezior, rzek, rzeczy, które mogą nas zaskoczyć, to tak, właśnie.
lasów zwłaszcza, takich dużych obiektów powierzchniowych, które uniemożliwiają bezpieczne lądowanie, to wtedy ten lot może się odbywać nisko. Jeżeli takich obiektów jest dużo, a trasa jest długa, no to jakby tendencja jest naturalna, żeby ten, tą wysokość zwiększać, po to, żeby ta wysokość decydowała o tym, że mamy bardzo dużo czasu wtedy, w razie gdy zgaśnie silnik, na wybranie sobie pola. A tak czy inaczej, nawet w czasie lotu, nawet kiedy ten silnik pracuje cały czas i kiedy pracuje od początku do końca, to te pola sobie wybieramy
Jako punkty prze, po, podczas przelotu, tak?
podczas lotu jako miejsca, w których ewentualnie w pasie na przykład dwieście metrów w prawo i w lewo od naszej planowanej trasy lotu wybieramy sobie takie pola po to, żeby w razie gdyby silnik zgaśnie, wiedzieć, że to jest miejsce, które już obejrzeliśmy i na którym ewentualnie da się, w, powiedzmy, w kontrolowanych warunkach bezpiecznie wylądować. Potem i tak następuje weryfikacja tego, jak jesteśmy na mniejszej wysokości, czyli zniżając lot już kiedy silnik obetnie, jak to w cudzysłowie mówimy, czyli przestanie pracować, to zniżając lot, jak już mamy to pole wybrane, a powinniśmy już mieć wybrane po to, żeby nas ten, te, te, ta awaria silnika nie zaskoczyła, to i tak zniżając, w, oceniamy to pole pod każdym kątem, czyli pod kątem w kierunku wiatru, z jakiego wieje, jaka jest powierzchnia, czy gładka, czy jakaś powiedzmy nierówna, czy trawa ma kolor jednolity, czy jest mocno, tak, czy nie jest podmokła, czyli na przykład jest mocno zielona, mocno zielona, czyli to oznacza, że teren jest podmokły, jest wilgotny.
Czy nie jest podmokła na przykład? Jasna, zielona.
Niekoniecznie może podmokły w tym sensie, że woda się rozchlapie podczas lądowania, ale teren jest grząski, miękki.
Grząski.
A trawa jest, jeżeli jest sucha, no to, to jest teren jakby bez, tak.
Bezpieczniejszy, twardszy do, do tego, żeby po prostu przyziemić i nic tam się, nigdzieś tam powiedzmy nie wkopać. I właśnie nad takimi pola, takimi miejscami, o których mówiłeś, yy, możemy mieć odchyłki do lądowania, już będąc blisko nad tym punktem, bo wtedy, <clears throat> jeżeli widzimy na przykład tą łąkę, szacuj, szacując, że jest fajna z góry, yy, zbliżając się do niej, możemy stwierdzić, że łąka obok, która jest ciągle w, w zasięgu naszego dolotu, jest lepsza, więc wtedy możemy ten ruch wykonać i tutaj powiedzmy przyziemić, bo jest lepiej. Ale generalnie latając na przelocie musimy sobie wybierać takie punkty na tych, w tej wysokości przelotowej, które, do których, między którymi damy radę polecić, czyli dolatujemy do tego punktu, o którym mówiłeś.
Mhm.
Jesteśmy już w jego granicy, aha, wiemy, że dolecimy do niego na pewno, więc szukamy już w, w okolicach dalej kolejnego.
Kolejnego, następnego.
Że, tak, i tak po punktach.
Na trasie przelotu yy, od, określoną odległość od w prawo, od trasy przelotu i w lewo, tak żeby z każdego tego punktu trasy mieć dolot do miejsca yy, ewentualnego awaryjnego lądowania.
Dokładnie. Wysokości lotów to również wysokości narzucone przez prawo lotnicze. Na przykład my latamy z Giżycka, więc nad Giżyckiem y, mamy tutaj takie minima y, pięćset metrów od najwyższej przeszkody w mieście. To jest taka bezpieczna wysokość. Powiem taką ciekawostkę, że y, jeśli mamy w miarę stały wiatr, podobny do, do tego, który jest na ziemi u góry, to z pięćset metrów nad Giżyckiem jesteśmy w stanie wrócić do Antonowa bez silnika i wylądować na lądowisku w Antonowie. Także to jest dosyć duży bezpiecznik, bo doskonałość naszych motolotni, doskonałość, czyli odległość, w której motolotnia przeleci w, lot, w locie prostym z, z kilometra,
Prostym, bez silnika z wysokości jednego kilometra to jest osiem, czyli to jest liczba bezwymiarowa.
oś, około osiem, tak? osiem kilometrów
Liczba bezwymiarowa, bo podzielona wysokość przez odległość, więc, więc tam jakby się te odległości znoszą, pozostaje jeden współczynnik bezwymiarowy w postaci na przykład liczby osiem, czyli tak jak w naszym przypadku i w przypadku innych statków powietrznych osiem oznacza, że prze, przelecimy osiem kilometrów z wysokości jednego kilometra w spokojnym.
w powietrzu w linii prostej. Tak. Bo wiadomo, wykonywanie zakrętów, ciaśniejszych tym bardziej powoduje szybsze opadanie.
A jeśli ciekawostkę jeszcze taką dodam, że na przykład szybowce potrafią, mają tak dużą doskonałość przez, przez to, że mają doskonałą konstrukcję, czyli bardzo długie skrzydła i bardzo aerodynamiczną sylwetkę i pozamykane jakby wszystkie te otwory, my mamy dużo więcej tych elementów wystających, które tworzą opór, to szybowce mają doskonałości powiedzmy szkolne, bardzo, o bardzo małej doskonałości od szesnastu, osiemnastu, dwudziestu dwóch na przykład do maksymalnie nawet sześćdziesięciu.
Proszę. Rozumiecie to?
Doskonałość, czyli z jednego kilometra wysokości są w stanie przelecieć około sześćdziesięciu kilometrów w locie prostym, yy, w spokojnym powietrzu.
W niezakłóconym przepływie powietrza. To, to, ale to jest szybowiec, on ma do tego prawo i taki jest, po to jest, nawet sama nazwa to wskazuje, ma szybować.
Także to
Motolotnia też szybuje, nie, nie spada jak kamień ku, ku ziemi, kiedy silnik zgaśnie. Najbardziej, najbardziej newralgicznym momentem i najbardziej niebezpieczną wysokością podczas naszego, naszego latania jest wysokość po oderwaniu do wznoszenia do bezpiecznej wysokości. Czyli bezpieczna wysokość to jest minimum sto pięćdziesiąt metrów, żeby móc zrobić nawrotkę i wylądować z wiatrem na pasie, z którego startowaliśmy.
w tym samym miejscu.
Ale to naprawdę musi być, jeżeli by nam silnik zgasł na tej wysokości, musimy mieć taką czujność, że reakcja jest natychmiastowa. Silnik zakaszlał, robimy od razu zwrot i wracamy, bo jeżeli się spóźnimy chwilę z tym ruchem, to w zakręcie możemy już spotkać się z ziemią, więc to, to, to tak jakby Yy, dlatego nasi tutaj, powiedzmy, pasażerowie no, w, w, w Antonowie latają z nami, <clears throat> często patrzą i mówią, wow, jak to idzie w górę, nie? Takie starty strome są właśnie celowe po to, żeby jak najszybciej uzyskać tą wysokość, która jest bezpieczna.
Dokładnie.
Nie, nie musi robić tego Andrzej w Chcynie latając, bo tam przeważnie lata, u nas też, ale tam...
Jeszcze, jeszcze mam dużo większe lotnisko, mam więcej pól wkoło takich nadających się do lądowania, ale jeszcze jedna dygresja.
Tak. Proszę.
Do tej wysokości sto pięćdziesiąt metrów pilot jest tak zajęty robotą, za przeproszeniem, że nie ma czasu gadać o głupotach. Także też prosimy naszych pasażerów, żeby przynajmniej do tej wysokości skupili się na widokach, na obejrzeniu sobie okolicy, a nie jakby zakłócaniu czujności i uwagi pilota pytaniami już wówczas, bo czasami tak się zdarza, że
Pod, po, zdarza się, ja bardziej słyszę krzyki w tym czasie, Ła! Bo coś tam się dzieje fajnego, nowego. To też to rozpraszające jest. Podobnie y, prosimy o zachowanie respektu przy lądowaniu. Wrócę do tego, że mówiłem odnośnie wysokości lotów nad miastem i tych minimach, które wskazałem, że nad Giżyckiem powiedzmy jest pięćset metrów od najwyższej przeszkody. Mamy tutaj wyłączenia pewne również, jeżeli jest to sytuacja po starcie lub prosta do lądowania.
tak jest.
Bo możemy nawet sobie skojarzyć o samoloty pasażerskie w Warszawie, które latają nad samymi chałupami i ktoś może powiedzieć, no kurde, to jest taka wielka fura, leci mi nad samym dachem i ona może, nie? Tak, tak.
Ale w, w ostatniej chwili albo w pierwszej chwili, a potem już nie.
<laughs> Tak. I w tej samej sytuacji, jeżeli jest podejście do lądowania na Okęciu motolotni, na tej samej wysokości by się ona znalazła, czyli tam momentami nawet trzysta albo i mniej metrów yy, nad chałupami, nad zabudowaniami.
Dokładnie.
Oczywiście jest to też taki moment, że gdyby tam coś się nie w cudzysłowie nie powiodło, no byłoby może trochę licho, nie? Bo nie mamy pod spodem jednak typowych yy, miejsc do lądowania na motolotnie.
Tak.
Yy, możecie sobie zobaczyć, to jest lądowanie motolotni na nasz kolega Ryszard, pozdrawiamy, yy, lądował na Okęciu w zeszłym roku i jest tam też cała, cały filmik na ten temat, również z korespondencją z wieżą. Słuchajcie, yy, kochani, to tak pokrótce na temat te, tych wysokości lotów, yy, bo temat może być wciągnięty, bardzo szeroki. Generalnie latamy na wysokościach bezpiecznych, yy, podsumowując wątek, bezpiecznych, wysokich, wysokich, wysokościach wysokich.
W dużych wysokościach, tak.
Na pułapach, tak, dużych wys- wysokościach lub pułapach, czyli widokowo u nas to jest na Mazurach pięćset sześćset metrów, w Chcynnie, w okolicy, kiedy mają tam T M A Modlina, latają troszeczkę niżej, mają sufit po prostu
Mhm. No jesteśmy ograniczeni, bo mamy w pobliżu lotnisko komunikacyjne.
i tam powyżej nie mogą wlatywać, bo tam komunikacyjne samoloty wytracają swoje wysokości do podejścia do lądowania.
Tak jest.
Więc yy, im wyżej, tym bezpieczniej. Oczy, o, tak, oczywiście nie, nie cieplej, <laughs> tylko chłodniej, ale o tym już było w poprzednim odcinku.
O, taka zasada. Tylko chłodniej.
Yy, możemy polatać też niżej i takie modernizacje też będziemy wprowadzać w lotach mazurskich, bo mamy cały zastęp pól, które znamy. Znamy miejsca, w których możemy polatać niżej. Przede wszystkim te miejsca były weryfikowane podczas lotów solowych. Ja sam latałem, Andrzej sam latał, razem lataliśmy, poznawaliśmy te miejsca.
Czy Waldek z nami latał, też patrzył i mamy takie punkty, w których możemy polatać nad samymi polami niziutko i w tym momencie jesteście w stanie poczuć prędkość motolotni, jaką ona rzeczywiście leci, no bo na, na wysokości tego nie czuć. I takie miejsca już pewne mamy. I też możemy wam pokazać podczas tego półgodzinnego lotu, powiedzmy, część na wysokości bezpiecznej, a część na wysokości mniej bezpiecznej, ale równie bezpiecznej, bo mamy pod sobą łąkę, pole, coś takiego, co jest bezpieczne, kiedy mi silnik zgaśnie nawet, a ja jestem nad tym polem tuż, to ja sobie po prostu wyląduję na nim, bo nie ma tam niespodzianek.
Warto, warto jeszcze dodać o takich, o takiej kwestii jak wysokość minimalna nad terenem, nad którym, który nie jest zurbanizowany, nie jest zamieszkały. Przepisy dopuszczają sto pięćdziesiąt metrów najniżej, ale możemy zejść też nad miejsca, ale y, pojawiają się tam zagrożenia i te pola trzeba znać, trzeba je oblatać, trzeba wiedzieć, że tam nie ma żadnych niebezpiecznych, na przykład przeszkód pod tytułem wieże, słupy, druty, wieże G S M i tym podobne.
To co? Słupy i druty.
Wieże G S M to wysokość rzędu siedemdziesięciu do osiemdziesięciu metrów nad terenem, więc lecąc bardzo nisko, na przykład na dwudziestu pięciu do trzydziestu metrach, można się, że tak powiem, pojawić w bardzo małej odległości w stosunku do wieży G S M, czyli tych, które zawiadują telefonią komórkową.
Tak.
I ważna rzecz, druty, czyli latanie na przykład bardzo nisko, to też zagrożenie, jeśli chodzi o linię średniego i wysokiego napięcia, bo linie, linie tego niskiego napięcia to są słupy rzędu tam kilku metrów, linie średniego to już są dużo wyższe słupy i wysokie napięcie to są na bardzo dużych jakby odległościach rozpostarte druty, które w zasadzie jakby, jak, tak, jak one nie mają stosowanych takich metod, żeby były widoczne, czyli na przykład takie kule, które stosują na przykład w Austrii czy w Niemczech po to, żeby one były widoczne dla statków powietrznych, czy dla paralotni, czy dla lotni.
Nie widać ich z góry. Tych kulek takich, piłek.
A tutaj nie stosuje się tego i co ciekawe jeszcze się te słupy maluje na kolor, który jest jakby zlewający się z terenem, zamiast był kontrastujący z terenem.
Tak.
Także to są bardzo ważne rzeczy i na przykład latanie pod słońce bardzo nisko to bardzo niebezpieczne zadanie.
Miałem o tym powiedzieć właśnie. I tym bardziej w terenie, którego się nie zna.
Dokładnie.
Zasada jest taka, że jak są słupy, to są druty. Nieważne, nie sprawdzajmy zawsze, jeżeli są porozstawiane słupy, to zakładajmy, że tam są zawsze druty i te miejsca omijajmy jako sytuację, <laughs> jako powiedzmy punkty do, do, do awaryjnych lądowań.
Ale to już taka rada dla kolegów latających.
Dokładnie, dokładnie.
Nie dla pasażerów.
<clears throat> Których też pozdrawiamy tutaj. Słuchajcie, jakbyście mieli jakieś pytania jeszcze odnośnie wysokości lotów, to możecie napisać w komentarzach pod spodem. Ze swojej strony zapraszam do subskrypcji kanału, do polubienia tego materiału, jeśli wam się podoba, możecie tam komuś to udostępnić. Mam nadzieję, że Andrzej będzie tutaj częściej witał i razem jakby wtedy możemy się uzupełniać. Już widzę, że ten film trwa kilkanaście minut, a miał być tylko chwilę. Ale tak naprawdę to jest nasza pasja, to latanie i możemy tutaj się uzupełniać, gadać o tym do bólu. Temat jest po prostu bez końca. Na temat wysokości lotów na dzisiaj mamy to wszystko.
Prędzej się zima skończy, niż nam się tematy skończą.
Tak. Dziękuję serdecznie. Dominik Kaźmierczak i
Andrzej Porzeziński. Trzymajcie się.
do zobaczenia.